Mam czterdzieści sześć lat i za chwilę pewnie usiądę na, na wózku, jeżeli ta choroba będzie tak dalej szybko postępować jak dotychczas. Dzień dobry, witam wszystkich. Ja czekam od stycznia, dokładnie od ósmego stycznia, na tak naprawdę na podanie leku, na, na, na to leczenie biologiczne, jak na zbawienie tak naprawdę. Pierwszą chorobą było wrzodziejące zapalenie jelita grubego, które zostało mnie zdiagnozowane dziesięć lat temu. Po ośmiu latach pojawiły się bóle pleców, z którymi nie mogłam sobie poradzić. Kilka miesięcy to trwało, zanim była postawiona ta konkretna diagnoza, spondyloartropatia z nieswoistym zapaleniem jelit. A w ostatnich dniach kolejna choroba została zdiagnozowana, łuszczyca. Pojawiły się białe łuszczące paznokcie. Natomiast początki spondyloartropatii pojawiły się jeszcze przed bólem pleców, chroniczne, ale naprawdę ogromne zmęczenie. I to zmęczenie pojawiło się jakieś pół roku przed bólem. I to było takie zmęczenie, z którym ja nie potrafiłam sobie poradzić. Myślę, że nawet mogłam mieć stany, stany depresyjne, ponieważ ja jestem osobą niezwykle aktywną, że tak powiem, wszędzie mnie zawsze pełno, tak? I nagle zaczęłam być osobą, która przesypia życie, tak? Nie ma, nie ma siły na nic i, i nic nie sprawia jej przyjemności. Ja cały czas czekam na ten lek i mam nadzieję, że lek wyhamuje moje właściwie trzy choroby, który pozwoli mi funkcjonować tak, jak funkcjonowałam wcześniej przed spondyloartropatią, ze względu na to, że z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego yy, można powiedzieć, że przez te wszystkie lata ja sobie yy, radziłam. Natomiast spondyloartropatia, można powiedzieć, że mnie rozłożyła na łopatki totalnie, tak? Z osoby, która była w stu procentach aktywna, która jeździła konno, jeździła motocyklem, yy, chodziła po górach. Nagle zaczęłam czuć się osobą niepełnosprawną. Yy, nie pamiętam, kiedy przespałam całą noc. I co też chciałam zaznaczyć, to, że my chorujemy, to jedno, ale jeżeli my chorujemy, to chorują też nasze rodziny. Jestem, jestem zmuszona przebywać na zwolnieniu lekarskim. Tak jak wspomniałam, przez dwadzieścia trzy lata byłam cały czas aktywna zawodowo. Nawet w momencie, kiedy zachorowałam na, na wrzodziejące zapalenie jelita grubego, ja nigdy nie wzięłam ani jednego dnia urlopu. Zawsze sobie z tą chorobą radziłam. Spondyloartropatia niestety wyłączyła mnie z tego życia zawodowego, ponieważ wykonuję zawód, który wymaga spędzania wielu godzin w aucie za, za kierownicą, który wymaga chodzenia po schodach. Niestety też związany jest z bardzo dużym stresem i tak naprawdę doszłam do ściany. Doszłam do ściany i musiałam się zastanowić, co jest dla mnie najważniejsze.
I podjęłam decyzję o, o rezygnacji akurat z wykonywania tego, tego zawodu. Ja wiązałam bardzo duże nadzieje z tym, że ponieważ tak, tak zresztą mi powiedziano w szpitalu, że prawdopodobnie na wiosnę ten lek będzie, będzie podany, więc też zakładałam, że na wiosnę otrzymam lek, stanę na nogi, znowu zacznę być aktywna. No niestety tak się nie stało. Nie ukrywam, że dzisiaj też kontaktowałam się ze szpitalem, ponieważ jestem z nimi w stałym kontakcie i usłyszałam, że prawdopodobnie to jednak będzie październik. No a nie ukrywajmy, to są choroby, które postępują, tak? Każda z tych, z tych chorób postępuje. Ja sama po sobie wiem, jakie były początki i jak przez te półtora roku właściwie od, od wystąpienia tego pierwszego bólu, jak ta choroba się rozwinęła, w jaki sposób czyni mnie coraz bardziej niepełnosprawną, coraz bardziej odczuwam to zmęczenie, to chroniczne zmęczenie. Zdawało, zdarzało mi się kilka razy zasłabnąć wręcz. Było wiele takich momentów, że, że wręcz się załamywałam, że nie, przestałam widzieć to światełko w tunelu, że myślałam, że no, dla mnie to tak naprawdę już nie ma żadnego ratunku. Mam czterdzieści sześć lat i za chwilę pewnie usiądę na, na wózku, jeżeli ta choroba będzie tak dalej szybko postępować jak dotychczas. Więc też ogromnym wsparciem dla mnie jest mój mąż, który mnie gdzieś zawsze motywuje do, do działania, sam tworzy plan B. Szczerze, są momenty, że sama się o siebie boję i myślę, że ponieważ moi bliscy też widzą, co się ze mną dzieje, oni tego głośno nie mówią, ale wiem, że, że, że też się martwią. Więc czekam, naprawdę czekam z niecierpliwością i z wielką nadzieją, że, że otrzymam, otrzymam ten lek i tak jak wspomniałam, że zacznę godnie żyć. Moim marzeniem to jest pojechać w Bieszczady, odwiedzić po <laughs> znowu Bieszczady i, i móc wejść bez obaw, że wejdę na przykład, nie wiem, na Tarnicę i z niej spokojnie zejdę, bo w tej chwili nie byłabym w stanie pewnie nawet dojechać w te Bieszczady. I trzymam kciuki za wszystkich chorujących na choroby reumatyczne i nie tylko, żebyśmy w końcu znaleźli to nasze takie światełko w tunelu, żebyśmy tą naszą gwiazdkę dostali i mogli faktycznie cieszyć się tym życiem, cieszyć się życiem z bliskimi, być aktywnymi, po prostu żyć, godnie żyć.